Siemano, z tej strony huderlok i dzisiaj mam przed Wami coś naprawdę ciekawego. Coś, co spróbowałem i w miarę mi wyszło. Pojechałem na mecz Ekstraklasy, który miałem okazję komentować.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na meczu M K S Dąbrowa Górnicza, Arged B M Stal Ostrów Wielkopolski.
Usiadłem sobie na loży, na której wszyscy dziennikarze zapisują jakieś statystyki czy robią zdjęcia, a ja sobie usiadłem, dałem kamerę i komentowałem to, co się dzieje na boisku.
Kolejny mecz rewanżowy, który widzimy właśnie teraz na parkiecie Ekstraklasy.
Jeżeli taka forma filmów Wam się spodoba, może będę robił to na żywo. Nie tylko w formie takich krótkich relacji, jaką robię właśnie teraz. Zobaczcie, jak mi poszło, bo były naprawdę jaja.
Poprzednie spotkania zakończyły się porażką dla M K S-u Dąbrowy Górniczej. W zeszłych sezonach niestety w tym sezonie w grudniu odbył się mecz w Ostrowie Wielkopolskim, gdzie Dąbrowa Górnicza przegrała jedynie jednym punktem.
Na początku, jeszcze przed meczem, M K S nas wprowadził w bardzo fajną atmosferę, ponieważ niedawno był rozgrywany turniej Alpe Adria Cup, w którym Dąbrowa Górnicza zajęła pierwsze miejsce. Wszyscy zawodnicy wychodzili na boisko, kiedy było zgaszone światło, a na końcu wszedł kapitan drużyny Marcin Piechowicz z pucharem w rękach. Wyglądało to naprawdę kozacko. No i chłopaki wygrali turniej międzynarodowy. No ale dobra, przejdźmy do meczu. Komentowałem mecz, w którym mierzyło się B M Arged Stal Ostrów Wielkopolski kontra M K S Dąbrowa Górnicza.
Zobaczycie też mnie w totalnie innej formie niż zwykle. Dzisiaj jestem jako komentator meczu ekstraklasowego, dlatego zobaczymy. Nawet ubrałem marynarkę, więc wszystko się okaże.
Na samym początku nie wiedziałem, jak głośno mogę mówić w ogóle. Martwiłem się trochę, że się ludzie będą śmiać, czy będą na mnie patrzeć, co ja w ogóle tam robię.
Dlatego ten rewanż może być naprawdę ciekawy. Sami zobaczymy. Zobaczycie też mnie
z klubem kibica. Uczcijmy jego pamięć chwilą ciszy.
Ale jak założyłem sobie słuchawki, to nagle <laughs> zacząłem mieć wszystko gdzieś.
Tip-off zwycięski dla M K S Dąbrowa Górniczej. W składzie początkowym mamy Tylera Personsa, Ziriusa Williamsa, Nicolasa Carvacho, Dominika Wilczka i Błażeja Kulikowskiego.
Zacząłem gadać wszystko tak, jak potrafię przed kamerą.
Wielka szansa teraz dla Dąbrowy i Zarius Williams robi przechwyt i proszę Państwa, piękna paska ze strony Ziriusa Williamsa.
Kiedy zaczął się mecz, ciężko mi było z początku dopasować nazwiska do numerów zawodników. Bo z czasem wiadomo, patrząc na twarz już wiedziałem, jak się nazywa ten zawodnik. Dlatego na początku zrobiłem sobie takie notatki i wszystko czytałem z kartki.
Mecz bez Aigarasa Skele, Arunusa Mikalauskasa, Damiana Kuliga i Michała Chylińskiego. Damiana Kuliga możecie kojarzyć oczywiście z niejednych meczów kadry Polski, które miał okazję zagrać. I teraz piękna celna trójeczka Ojarsa Silinsa, zawodnika, który pochodzi z Łotwy. Drugi sezon to jest jego w Ostrowie dopiero. Napisałem sobie, że jest słaby za trzy, a tu przesadził na samym początku niezłą trójkę.
Też chciałem do tego komentarza podejść tak na luzie. Nie tak sztywno, tylko żeby było tak huderlokowo.
Williams teraz za trzy. Oj, niestety airball. E, chyba tam po paluszkach troszkę poszło ze strony właśnie Tomasza Gielo.
Wiadomo, że na początku się trochę stresowałem.
E, fajne ścięcie, tutaj widać, że zawodnicy z Ostrowa lubią biegać trochę bez piłki, e, troszkę poczekać na zasłony, zobaczyć, co się dzieje na boisku i dopiero próbować ściąć. Błażej Kulikowski teraz szuka Siriusa Williamsa, Sirius Williams po handoffie i Dominik Wilczek niestety niecelny za trzy.
Przygotowałem sobie również nawet ciekawostki o zawodnikach, które mogłem czytać w przerwach albo kiedy były na przykład oddawane osobiste i nic się nie działo.
Dominik Wilczek tutaj zdobywca Three Point Contest w Polsce, kiedy mieliśmy okazję oglądać w Sosnowcu na ArcelorMittal Parku miesiąc temu. Wygrał ten konkurs właśnie Dominik Wilczyk, reprezentant M K S Dąbrowa Górnicza, niestety teraz nie trafił nawet w obręcz. Piękne podanie znowu kozłem i Sirius Williams pięknie blokuje przeciwnika. Naprawdę kozacka czapa, taka do dechy.
Miałem też czasem zawahania, w których mówiłem o czymś innym w złym momencie, kiedy coś się działo i musiałem to zmienić w trakcie mówienia.
Rozgrywać piłkę będzie M K S Dąbrowa Górnicza, wchodzi Lowell Kabil yy, ze wzrostem stu osiemdziesięciu pięciu centymetrów, który naprawdę potrafi czasem sypnąć konkretną trójkę, rozegrać też bardzo szybki, dynamiczny zawodnik. Teraz wjeżdża pod kosz, jest oddanie na zero do Marcina Piechowicza. Niestety.
I to ee, yy.
E, znowu rozgrywamy od samego początku i Marc Garcia zdobywa piękną trójeczkę z stopu, idealnie po zbiórce. E, M K S spróbował uspokoić troszkę grę.
Starałem się to niwelować, ale czasem nieudolnie.
Marc Garcia właśnie w ten sposób najbardziej e, lubi zdobywać punkty, czyli właśnie kiedy dostaje piłkę bez żadnego kozła, po prostu oddaje rzut, tak zwany catch and shoot, yy, czyli tak sobie zrymuje. No, Zarius Williams teraz próbował strzapować od tyłu. Widać tutaj częste pump fake'i działają na zawodników z Dąbrowy, co się może bardzo źle potem, e, bardzo może się źle potem stać. Chilijczyk, który potrafi na low poście właśnie najczęściej zdobywać punkty po podaniu od Tylera Personsa, oczywiście po uprzedniej zasłonie, e, którą faceci naprawdę świetnie są w stanie zagrać.
Faceci.
I jest teraz steal. Marc Garcia pięknie pracuje na nogach, tutaj ręce pracują, jest podanie do Lovela Kabila. Lovell Kabil oddaje do Słupińskiego i Kamil Słup-, Dawid Słupiński zdobywa dwa punkty spod kosza. Udało się wykreować naprawdę przyjemną kontrę dla oka.
No i było głośno. Mikrofon mogłem dać nieco wyżej. To audio było zdecydowanie lepsze, bo na hali było naprawdę bardzo głośno.
Marc Garcia, szybki rzut, znowu catch and shoot. Ten zawodnik, podobnie jak Klay Thompson, nie musi kozłować, żeby zdobywać punkty. Także dostał piłkę, po prostu oddał rzut z czystej pozycji i tak właśnie zdobył trzy punkty.
Tyler Person teraz wjeżdża pod kosz, jest alley-oop do Nicolasa Carvacho. Eee, tych dwóch zawodników uwielbia właśnie grać w ten sposób. Bardzo często można zobaczyć na meczach M K S Dąbrowy Górniczej, e, jak jest zasłona właśnie od Nicolasa dla Tylera, a Tyler oddaje mu piłkę górą, co Nicolas bez problemu kończy z nad obręczy.
To jest coś jak freestyle. Mówię, mówię i nie staram się zrymować, tylko dokończyć zdanie w jakiś odpowiedni sposób.
E, oraz Siriusa Williamsa, który o, tutaj piękne odbicie od pleców przez Tylera Personsa. Pobawił się z przeciwnikiem, e, wykorzystał tutaj dezorientację przeciwnika, odbił mu od pleców i rzucił piękną trójeczkę, taką jak możemy zobaczyć na niejednym enduanie czy na meczach streetballowych. M K S zbiera, piłka do Nicolasa spod kosza, no niestety e, punkty tuż spod kosza nie zdobyte przez Nicolasa. E, mierzący dwa metry jedenaście centymetrów zawodnik będzie oddawał dwa rzuty osobiste. Bardzo rzadko tutaj zawodnik e, punktuje na stu procent, na stu procentach z linii rzutów wolnych. Zobaczymy, może to się zmieni w tym meczu. Może będzie miał sto procent. Widać tutaj haircut fresh w wykonaniu Nicolasa. Pierwszy celny osobisty.
Ale czasem były takie momenty, w których błądziłem w głowie i kończyło się nagle tak.
Pierwszy osobisty jest trafiony. Jeżeli trafi drugi, to będzie słabo. Rzut za trzy i znowu celny. David Bramley. E, e, zależność bardzo ciekawa. E, jeżeli gra mniej niż dwadzieścia minut, rzuca mniej niż dziesięć punktów. Taką zależność udało mi się zobaczyć na statystykach. E, także jeżeli zagra więcej niż dwadzieścia minut, na pewno rzuci więcej niż dziesięć punktów.
Ale po czasie tak się wkręciłem, że zacząłem nawet pokazywać to, co się dzieje na boisku.
Głowę tutaj Beliauskas pokazał do swoich zawodników taki gest i wjeżdża pod kosz po zasłonie. Drodzy słuchacze, drodzy widzowie, mamy sześćdziesiąt cztery do sześćdziesięciu czterech. Dąbrowa Górnicza przy piłce. Znowu tutaj pokazuje Lovell Kabil, aby uciekać od niego. Jest kolejny crossover, bardzo dużo tych crossoverów narobił. Mija i jest celny rzut! Rzut za rzut, naprawdę można było się spodziewać, że odda teraz piłkę do innego zawodnika, zetnie, a jednak zmylił rzutem e, z odchylenia. Nemanja Durisic podszedł do zawodnika i on wtedy dołożył nogę do przodu i oddał rzut.
Zachowywałem się, jakby w ogóle nikogo dookoła mnie nie było. Tylko byłem ja i komentowałem tak się ruszając.
Laurynas Beliauskas teraz pięknie myli przeciwnika, oddaje do Tomasza Gielo, e, zrobił taki jelly layup, ale jednak nie oddał tego rzutu, tylko oddał piłkę do swojego kolegi, który bezproblemowo mógł skończyć spod kosza. Bardzo, naprawdę świetnie się ogląda e, Litwina w tym meczu.
Wiadomo, że zazwyczaj komentatorów jest dwóch, dlatego jeżeli skończy jeden swoje parę zdań, drugi od razu zaczyna.
Tak mogę tutaj się uśmiechnąć w stronę kamery.
Ja takiej opcji nie miałem i muszę troszkę luźniej do tego podejść.
Niestety nie mogę tutaj dowidzieć, ile fauli ma Tomasz Gielo.
Trzy faule ma Tomasz Gielo
Popatrzeć sobie, jak inni komentują i myślę, że mogę tak coś takiego próbować.
w połowie. Totalnie coś innego. Tutaj za mną widzicie maskotkę drużyny. pięć na cztery, pięć na cztery jest podanie do Dawida Słupińskiego. Faulowany pod koszem i to naprawdę dość potężnie zostaje popychane przez Nemia, Nemianę, yy, Nemanja Durisicia.
Też za każdym razem się pilnowałem, bo kiedy się tak położyłem, to mnie na kamerze nie było widać, dlatego potem robiłem tak, no i tu, tu zacząłem nawijać.
Tym razem, ponieważ rozgrywają akcję Lowell Kabir przy piłce. E, widzimy tutaj zasłonę od Marcina, ale on decyduje się wjechać w drugą stronę i pięknym rzutem od deski, odskokiem od przeciwnika trafia i pierwszy raz w tym meczu M K S Dąbrowa Górnicza przełamuje wynik i wygrywa jednym punktem z Ostrowem Wielkopolskim.
Sam mecz był naprawdę spoko, M K S przegrał zaledwie czteroma punktami, więc było parę emocji, też miałem okazję się pośmiać,
Jest sfaulowany e, tutaj z numerem piętnastym Ojars Silis. Ojars Silis z Łotwy, Łotwianin, Łotwinin, Łotwejczyk.
pokrzyczeć,
Zobaczymy, jak teraz sytuacja się rozwinie. Dominik Wilczek teraz wbiega. Kolejne podanie do Błażeja Kulikowskiego i back to back. Błażej Kulikowski dwa razy z rzędu trafia trójeczki, takie soczyste, z dwóch czystych pozycji, także tego oczekujemy, że będzie tak do końca meczu. Kolejna czysta pozycja dla Błażeja Kulikowskiego i po raz trzeci z rzędu w kolejnej akcji zdobywa trzy punkty, także w przeciągu zaledwie minuty Błażej Kulikowski zdobył dziewięć punktów z samych trójek. Niesamowita sytuacja. Dąbrowa Górnicza stara się uciec teraz przeciwnikom.
no i w końcu spróbować swoich umiejętności jako komentator. Macie jeszcze na koniec urywki, które według mnie nawet spoko wyszły. Jeżeli ktoś jest ciekawy, to zobaczcie.
Stara dogonić, ale po raz kolejny uciekają i teraz bardzo zdecydowanie Tyler Persons wjeżdża pod kosz. Piłka niestety wykręciła się e, z kosza. Jakie e, zaskoczenia mają przygotowane dla nas zawodnicy z Dąbrowy. Jest piłka do Dominika Wilczka. No nie umie się dzisiaj ten Dominik wstrzelić ani jeden rzut za trzy. Niestety zawsze co mecz e, jakaś trójka tam wpadnie. E, Tym razem jest zero na cztery. Także skuteczność naprawdę e, marna. Zobaczymy, może ta kluczowa trójka w tej czwartej kwarcie jakaś wpadnie. No, tak jak mówię, jeżeli trafia co mecz jakąś trójkę, to w czwartej kwarcie powinna się taka pojawić. Dominik Wilczyk dostaje piłkę i wreszcie trafia za trzy. Także na skuteczności zero, na skuteczności jeden na sześć. Tak jak mówiłem, Dominik Wilczek w każdym meczu potrafi jakąś tam trójeczkę dołożyć od siebie. Także to była właśnie ta trójeczka. Miejmy nadzieję, że jeszcze jedna taka się pojawi. Lowell Kabir teraz na topie robi swoje niesamowite crossovery i podaje do nikogo.
Piłka na aucie. Minuta czterdzieści pięć sekund. Ostrów Wielkopolski, Rodney Chatman przy piłce. Mija po zasłonie do lewej strony. Oddaje piłkę do Ojarsa Silisa za trzy. Ten nie trafia, ale zbiera Lowell Kabil i znowu kolejny błąd od Lowella Kabila, ale niestety nic się nie stało. Zbiera ponownie tą piłkę. Podał w plecy Tylerowi Personsowi. Podanie od razu do Siriusa Williamsa i ten trafia za trzy. Także trójka od razu jest odpowiedź po dwóch akcjach. Jeden punkt przewagi dla Dąbrowy Górniczej. Przydałyby się coraz dłuższe akcje, troszkę uspokoić tę grę. Cały stadion stał, cała hala centrum stała. Laurynas Beliauskas nie trafia za trzy. Więc w odpowiedzi może dogonić teraz M K S. Bardzo głośno na stadionie. Tomasz Gielo trafia po raz pierwszy, czyli osiemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu czterech. Właśnie mecze Dąbrowy Górniczej Ostrowa ogląda się z taką ekscytacją, z takim zafascynowaniem, że to, co się dzieje na hali, to Państwo naprawdę nie doświadczycie w domu. Tomasz Gielo trafia po raz drugi, także odwdzięczył się tutaj Markowi Garcii. Czteroma punktami zwycięża Stal Ostrów, Arged B M Stal Ostrów Wielkopolski. Niestety to nie był dzień dla M K S-u. Po raz kolejny mecz rewanżowy przegrany. E, także zobaczymy, jak to będzie czwartego kwietnia. E, odbędzie się mecz z Treflem Sopot. Do tego czasu będzie to kolejny mecz domowy oraz następne dwa również będą domowe. Także zobaczymy, jak to się podzieje. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Zobaczymy, co teraz podyktuje zawodnikom z drużyny Tyler Persons. Jest podanie Dominika Wilczka na zero. Niestety niecelny rzut, ale Zirus Williams zbiera piłkę, co skutkuje faulem Tomasza Gielo. Zebrał mu piłkę, można powiedzieć, za głowy. No Tomasz Gielo musiał w tym wypadku sfaulować, ponieważ widać, że bardzo ją chciał. Nie chciał jej oddawać Zirusowi, ponieważ mógłby się narazić na bezdarmowe punkty spod kosza. Bezproblemowo w ogóle nie było pomocy ze strony innych zawodników z Dąbrowy Górniczej. Bardzo słaba komunikacja. Niestety tutaj skutkuje darmowymi punktami. Trzeba sobie więcej mówić, więcej rozmawiać, zacieśniać tą obronę, ponieważ po raz kolejny Beliauskas zdobywa właśnie punkty po wjeździe. Ze względu na swoją dynamiczność trzeba w jakiś sposób tego zawodnika zatrzymać na zewnątrz. Beliauskas teraz czeka na zasłonę. Będzie tutaj ponownie rozgrywana tak zwany trójkąt przez Ostrów Wielkopolski, ale Beliauskas postanawia rzucić za trzy i trafia e, trójkę i jest jeszcze do tego faulowany przez Nicolasa Carvacho, także będzie e, okazja tutaj na akcję trzy plus jeden. Ale Beliauskas nie trafia, ale zbiera. Niezastawiony zawodnik e, może zdobyć kolejne dwa punkty, także akcja może być nawet pięciopunktowa niż czteropunktowa, jak mogła być. Jest stepek, pięknie odepchnięty Dawid Supiński. Jest pięć punktów w wykonaniu Beliauskasa w tej akcji.
No niestety dwa bardzo potężne błędy ze strony Dąbrowy Górniczej skutkują dziesięciopunktową przewagą dla, stro-, e, dla Ostrowa Wielkopolskiego. Znowu będzie e, jakiś oddany rzut za trzy w pierwszych sekundach akcji. Nie, David Brembly wjeżdża, oddaje rzut pod kosza, niecelny, próbuje dobić, ale też się nie udaje. Dawid Słupiński nie pozwala sobie na takie łatwe zbieranie e, piłek spod jego kosza.
Dziękuję Wam bardzo za odcinek i widzimy się standardowo w sobotę o czternastej.